Podczas sesji.
Aha, to jeszcze Pani Małgosiu trzeba skonfigurować.
To Sebastiana ci nie ma?
Zaraz zobaczymy. Powinno zapisać się, jak zapisać na początku. Zapisać na początku?
Kworum jest, więc w czym problem?
No, jeszcze ten to masz, proszę.
Ej, weź tam. Weź tam, bo ja nie mam czasu.
Dobra.
Przeczytać?
Nie,
A, bo Gosi nie było, to ten jeszcze chyba Adrian jej tam segreguje, nie? Segreguje.
Ile uzbierałaś, Danusia?
Proszę
Ile uzbierałaś?
720, jeszcze ile dał mi ten.
Co na mnie patrzysz?
Ty mi dałeś.
No właśnie tak patrzę, że
Lista idzie.
Nie, no ja nic nie mówię.
Czego chcesz? Już nie przepiszę, bo jest ładnie Chłopak grzeczny, właśnie grzeczny chłopak taki, nie bo tego.
Umyjcie się.
Chłopak to tak, trzymaj pani Danuto.
Dziękuję ci bardzo.
Lecimy.
Uprzejmie.
Tak, panie.
Którzy mają 17.
To już
Mam
Nie? W przyszłym tygodniu?
No a jak?
No. Bo później sesję kiedy chce robić? 28?
30.
30.
Nie, 27.
To masz na chwilę tego powerbanka.
A czemu nie 31?
Przeładuje się chwilę, no.
To jest jakieś
No na chwilę, bo ja mówię 24% mam.
Tydzień
Ja mam 27, starczy? Szybko to
To jedna uchwała.
Nie, ale mówię, kurwa,
Do zimy.
Do zimy Sylwestra?
Nie idziesz? No co ty, nie.
Jak myślę, to bym poszedł.
Nie, no właśnie nie, właśnie nie. Z chęcią bym poszła do was, bo fajnie No w zeszłym roku robiliśmy, ale w tym roku
A u was nie robicie?
To do Goku.
Aha. O,
Chodźcie do Goku.
Właśnie mamy we Wrocławiu wojskową, więc taką fajną, ale fajną.
Aha.
Nie taką nadętą, tylko fajną, dlatego się zastanawiamy i w tamtym roku.
Jak system będzie
Ale właśnie w Goku chyba też słyszałam, że są fajne. Tam rodzice
Sesję chcę. No system
bardzo fajnie.
Gdzieś już do
Czekaj, czekaj, teraz no.
No to już idź Tam naprawdę fajnie jest, tam i dużo jedzenia jest w ogóle.
Dwa lata
Same pozytywy słyszałam, tak.
No, a to robią
Rada rodziców, tak. Rada rodziców.
A to robią szkoły.
Tak.
I Się człowiek
No.
Po ile wjazd?
3,5 stówki.
Od pary.
Picie wszystko ten.
Jakby było do osoby, to bym poszedł.
Dobra, to ty masz owocowy.
Chciałam powiedzieć.
Henia ma owocowy.
Chciałam
Oni z chęcią przyjmą parking dodatkowe, tak.
Mogę zapłacić, żeby sobie zapłacić.
Ja bym też bardzo chętnie ze swoim mężem poszła.
Nie?
Z tym wózkiem.
No. No to.
Dobra, zaczynamy.
Tak.
Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym, 10 grudnia 2019 roku otwieram obrady 13. Nadzwyczajnej Sesji Rady Gminy Niegosławice, zwołanej na wniosek Pana Wójta. Witam serdecznie radnych przybyłych na dzisiejszą sesję. Witam serdecznie Pana Wójta, zastępcę Pana Wójta, Pana mecenasa, również pracowników Urzędu Gminy. Szanowni Państwo, za moment będziemy musieli potwierdzić obecność na dzisiejszej sesji. Tak jak na poprzedniej sesji będziemy to robili za pośrednictwem tabletów.
Łapkę wciskamy, tak?
Tak.
Bardzo proszę, żeby każdy radny, który ma już uruchomiony tablet, nacisnął, potwierdził swoją obecność na sesji.
W jaki sposób?
Tutaj na kworum.
Jesteś.
Z receptami.
Łapkę
No, a na co ty czekasz?
Nie wiem. Dwóch
Kasa chorych ci zreceptować?
Nie, Krysia.
Jeszcze Małgosia nie potwierdziła.
Byś musiała ściągnąć całkiem tą obudowę i to włożyć.
Tylko nie było w niedzielę?
No i
No.
potwierdzić i wyjść.
Nie chcę się w ogóle zalogować.
Tak, już zmieniam
Proszę Państwa, mamy chwilowy problem techniczny, także proszę o
5 minut przerwy.
Informatyczny i instalował ten system praktycznie nie było, nie wiem, został jakiś problem
cierpliwość. Za moment będziemy kontynuowali.
Tak też by było, żeby wyłączyć nagrywanie.
tableta i też miał jakiś problem z zalogowaniem się z
Ty, jeszcze nasze zdjęcia tam powinny powstawać.
No. Dopiero by było.
Także tak to ono jest.
Mhm.
No fajną
Można wynegocjować
Asia, sponsor królika.
Dało się. Jest 4,98. Gdzie? Ale olej nie dużo. Nie, benzyna. No, ale ja tankowałam ostatnio 5,09.
A, no to ale to kurde, mówię, że
Jest inaczej. Stałe.
Drugi rok z rzędu.
Ale to jest ta 98. 95 jest niecałe
Nie, jest, zakładamy do maja. Maj, czerwiec, coś tam, no sam nie wiem. Z przyjęciem do budżetu nie było tak jak
Nie, ja już jedną trafiłam.
Jak było no, pamiętasz? No. Przyjęli do budżetu, a się zostało, tak? Tak samo jest tu. Ja mówię, że coś planować. Skoro nie jesteś pewny, czy to akurat nie zostanie zrobione, teraz tak. Patrzyłem, zaplanowali też ten podatek od osób prawnych, czy nie podatek od osób prawnych. Tylko jaka kwota? Tam w dziale
Trzymamy.
Plus podatek od podatku leśnego, podatku od żywności, podatku od opłat lokalnych, ja bym się nieco czy to są wiadomo, czy nie. I ile z tego jest to jest przyjęte. Wiadomo. Bo tam wszędzie się pisze, że przyjęto, że przyjęto, przyjęto. A nie pisze, ile. Tylko się tam.
No właśnie.
To tam jest wszystko nadawane,
Pieniądze faktycznie ma być, tak?
Wszystkie działy.
Tu leżą.
To są wszystkie kontakty
Dobrze, że sesja to jest
Ale myślę, że jest
Słowa nie przeznaczone do sprzedaży. To jakiś autorski majątkowy do wykorzystania.
Taka prosi.
Piszesz, podpisujesz takim imieniem i nazwiskiem autora, pyta się na maila.
Napisałem,
Był taki audytor, nie audytor, czasami określenie ten towar audytor z wzgórz przyjechał.
Ja potem na mieli
Potem już pieniądze się rozchodzą tak, jak rozchodzić się należy. Nie. Aha, są, to było wtedy, ale już nie będzie.
Oraz wyższa kwota dotacji na kołowaniu na
Przedstawię wszystkie dostępne towary. Ja się pytam,
Czy na pewno ten dzierżawca poprosi to kupi?
pytałem się pływanie. Wtedy się przedstawił. Jest jedna osoba, przed klientem wniosek, a wyciągnąłem jeszcze drugi, no to już jest drugi, to też trzeci. To jest skontaktować. To jest przedstawiciel
Jakiś taki samouk.
No.
Małżeństwo. To może nie trzyma,
To nie.
Ale aha, dobrze, dobrze.
O.
Na maila proszę to przesłać.
Nie jest. Moim zdaniem to jest tak.
Tak, tak, super.
No, ja
Dobrze. Mhm, dziękuję uprzejmie.
Można się spytać, bo ja
no, ale to nie będzie
Kowalska też tu jest.
nie, dzisiaj nie.
ma pani Tak samo tam jest od
No to tacy sami są,
Czy moglibyśmy skorzystać?
bramy odebrać, nie? Że przyjemny, ale czy jest tam w dziale, no to ale nawalone jest wszystko.
No to się skontaktuje. Nie wiem, czy się skontaktuje, tak, ale wiesz, dostrzegł jakiś potencjał. Bardziej tak. Masz daleko. Są tu jakości
I tak no tylko
praktycznie frajer, tak?
Tu masz, no, spotkałem.
Czekaj, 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 no.
Wiem dalej.
Ulica, a nie koszty, to dochody mam, tak?
Widzisz, tam ma zarządzanie. No tu. Zobacz.
To ma tylko do osób prawnych. Tak? A tam piszą w opisu, że to ma tylko do osób prawnych. I teraz mówię, no ile z tej kwoty jest przewidziane to jak ja jest pewny, że będzie ten na jednym.
Zobowiązana do prowadzenia tej
Dokładnie. No to ja chcę się dowiedzieć.
Ale masz od nieruchomości 1 924.
To będzie to?
Tak.
Tak?
Mhm.
No to, no to dobra, okej, w porządku.
Tak, od nieruchomości.
Przyjęto to tyle.
Jak się wprowadzimy,
No, to będzie wszystko. No to jak
Może tam zmniejszą intensywność
Są mowa.
Jest
Ale to sobie przygotować.
Zawsze mi się przyda jest idea i chęć.
Tak samo jak Dzierżawca do czerwca do
Nie ma to zobaczymy. Myśmy naprawdę
A
Pan może
tu
jest od prawa, to jest przyjęcie od prawa. Nie?
No
No.
Nie wiem.
No któryś, ale który będzie?
Tak. Szanowni Państwo, wracamy do obrad dzisiejszej sesji. Na podstawie tutaj listy obecności i potwierdzonego przez Państwa kworum za pomocą tabletów stwierdzam, że mamy niezbędne kworum do podejmowania prawomocnych uchwał na dzisiejszej sesji. Dwóch radnych jest nieobecnych. Radny Sebastian Hachuła i radny Daniel Bachmatiuk, który usprawiedliwił swoją nieobecność. Przechodzimy teraz do punktu trzeciego, przedstawienie porządku obrad dzisiejszej sesji, czyli punkt pierwszy, otwarcie obrad 13. nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Niegosławice. Punkt drugi, stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt trzeci, przedstawienie porządku obrad. Punkt czwarty, podjęcie uchwały w sprawie ustalenia średniej ceny jedności paliwa w gminie Niegosławice na rok szkolny 2019-2020. Punkt piąty, zamknięcie obrad 13. nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Niegosławice. Dobrze, Szanowni Państwo, przechodzimy do punktu czwartego. Nie głosujemy, bo to widzę.
Przedstawienie.
Czyli podjęcie uchwały w sprawie ustalenia średniej ceny jednostki paliwa w gminie Niegosławice na rok szkolny 2019-2020.
To ty, Karlo. Bo mówił, że wójt zadecydował, ale
Bardzo proszę pana wójta o zabranie głosu.
Na samym początku, Szanowni Państwo, bardzo chciałbym serdecznie podziękować Panu Przewodniczącemu i Państwu za to, że znaleźliście chwilę.
ale mi się wydaje, że tak czy tak jest głosowanie poza
No niestety czasami przepisy się bardzo szybko zmieniają i my musimy nadążyć. Ja poproszę zastępcę o przedstawienie sprawy związanej z jednostką paliwową. Za chwilkę Państwo będziecie głosować. Chodzi tutaj przede wszystkim o dzieci niepełnosprawne, tych rodziców, którzy dowożą dzieci do szprotawy. Panie Bartku, proszę.
Proszę Państwa, ta sesja, <clears throat> jako sesja nadzwyczajna została niejako wymuszona zmianą z 16 października, zmianą ustawy Prawo oświatowe oraz niektórych innych ustaw. Z dniem 3 grudnia weszła ważna zmiana. Po artykule 39 został dodany artykuł 39a, mówiący o tym, że Rada Gminy na rok szkolny musi podjąć jednostkową cenę paliwa odnośnie obowiązku gminy, jakim jest dowożenie dzieci, czy to uczniów niepełnosprawnych, czy dzieci do placówek oświatowych. A więc naszą rolą było wprowadzenie takiego zapisu <clears throat> i wywołanie takiej uchwały. Stawki zostały skalkulowane na podstawie
Nasz statut? Statut nasz nie?
Tak, powinniśmy
naszej stacji paliw Intertrans na terenie gminy Niegosławice.
Powinniśmy, tak czy tak ja uważam, że powinniśmy Ja tak samo. Tak.
Jak chodzi o paliwo typu olej napędowy, jak i benzyna diesel B95.
Idź przegłosować. Dokładnie.
Pozostałe dwa rodzaje paliwa, benzyna diesel
Dokładnie. Czekaj, ja zobaczę, czy to jest
Mhm.
B98, jak i LPG, czyli gaz, <clears throat> zostały skalkulowane na podstawie cen jednostkowych z gminy ościennej.
statut.
Przepisy pozwalają nam na to, jeżeli na terenie naszej gminy nie ma stacji paliw, która ma wszelkiego rodzaju paliwa. Podjęcie uchwały jest zasadne, zostało to wymuszone zmianą prawa, a więc mam nadzieję, że Państwo tutaj
14 dni.
przystąpią.
O tych 14 dniach.
Aha, uchwała wchodzi w życie po 14 dniach od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Łódzkiego. Tak, no i proszę Państwa, na chwilę obecną na terenie gminy Niegosławice mamy kilkoro mieszkańców, którzy dowożą swoje pociechy do jednostek oświatowych. Umowy zawarte są na rok szkolny 2019-2020, jednakże na ten moment musimy te umowy z mieszkańcami gminy wypowiedzieć. Mamy 14 dni od momentu wejścia w życie uchwały na zawarcie przez wójta gminy nowych umów z tymi opiekunami czy to rodzicami.
Proszę bardzo.
Pytanie, a jak będzie to się miało w stosunku, gdy cena paliw na przykład będzie rosła lub malała? Czy jak to?
Uchwała mówi o cenie jednostkowej na rok szkolny. Na rok szkolny 2019-2020.
Czyli przyjmujemy na rok szkolny.
Średnia jest wzięta z roku szkolnego 2019-2020, czyli pierwszych 3 miesięcy roku 19. Czyli z 1 września, października, jak i listopada. Są to ceny jednostkowe ze stacji z miejscowości Niegosławice, jak i ze stacji z gminy sąsiedniej Szprotawa.
Tak, ale wracam tu do tego pytania, co pan Heniek zadał. No jeśli ceny paliwa powiedzmy drastycznie wzrosną albo spadną, tak, no to nie wiemy, jak to będzie, tak? Może być za miesiąc, że to paliwo będzie kosztowało 10 zł, albo będzie kosztowało 2 zł, tak?
No to wtedy możecie Państwo zawsze zmienić uchwałę.
Aha.
Czyli to będzie zależało od nas, tak?
Przychodzić ze skargą, no tak, to wtedy... No bo jeżeli rodzice nam dadzą jakiś tam sygnał, że niestety no, ta stawka jest za mała, no to wtedy...
Proszę Państwa, teraz stawka będzie ujednolicona, każdy będzie miał, każdy z rodziców, my wiemy, na jakim rodzaju paliwa jeździ jego pojazd, a więc teraz będziemy mieli stawki określone, nie będziemy bazowali na tym, jak wygląda to z paragonu, to faktur.
No tak. Czyli jak ktoś jeździ na benzynie, nie może kupić
Czy ktoś z Państwa ma jeszcze jakieś pytania, uwagi?
Oczywiście ludzie mogą tankować gdzie chcą. Mamy stawkę przyjętą na podstawie naszej.
Aha, czyli oni, ale oni faktury też przedstawiają wam, tak?
Oni nam przedstawiają faktury imienne.
Imienne.
A to, przepraszam, jeszcze jedno, bo to nie ma, że tam określona ilość kilometrów w miesiącu, tak?
Nie, to opiekun wskazuje, tak jak mówi wzór, wskazuje odległość między miejscem zamieszkania a placówką, gdzie dowozi swoje dziecko.
Proszę bardzo.
Pytanie formalne. Czy nie powinniśmy przegłosować przedstawienia porządku obrad i porządku obrad?
Nie. Porządek obrad został zaproponowany przez pana wójta jako wniosek sesja nadzwyczajna. Jeżeli radni mają wątpliwości, możemy przegłosować ten porządek obrad, nie widzę problemu.
Wcześniej zawsze to było przegłosowywane, nie? Takie rzeczy.
Dobrze, szanowni Państwo, to zanim przejdziemy do głosowania nad projektem uchwały, przejdziemy do przegłosowania porządku obrad. Jeszcze raz przeczytam ten porządek obrad. Punkt pierwszy, otwarcie obrad 13. Nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Niegosławice. Punkt drugi, stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt trzeci, przedstawienie porządku obrad. Punkt czwarty, podjęcie uchwały w sprawie ustalenia średniej ceny jednostki paliwa w gminie Niegosławice na rok szkolny 2019-2020. Punkt piąty, zamknięcie obrad 13. Nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Niegosławice.
Kto jest za?
Czy ktoś z radnych ma jakieś uwagi? Także przejdziemy do głosowania.
A nie.
Kto z Państwa jest za, proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw i kto się wstrzymał? Szanowni Państwo, informuję, że 13 radnych, czyli jednogłośnie przyjęliśmy zaproponowany porządek obrad. Szanowni Państwo, jesteśmy w punkcie czwartym. Podjęcie uchwały w sprawie ustalenia średniej ceny jednostki paliwa w gminie Niegosławice na rok szkolny 2019-2020. Czy ktoś z Państwa ma jeszcze pytania? Proszę bardzo, Panie Radny.
Panie Przewodniczący, <clears throat> ja w zasadzie tu bym kierował pytanie do zastępcy pana wójta. Rozumiem, że ta średnia wynika z ustawy i tak to liczymy.
Średnia jest obliczona na podstawie stawek.
Rozumiem. Natomiast proszę mi powiedzieć, dlaczego w średniej nie mamy ceny z 1 grudnia?
Średnia została przyjęta przez 3 miesiące. Wykonywał to pracownik, miał prawo wziąć.
Ja rozumiem, tylko jeżeli dysponujemy już danymi najświeższymi,
Powiem szczerze, nie potrafię na to pytanie odpowiedzieć. No, uważam, że okres 3 pierwszych miesięcy uchwała była przygotowywana zaraz na początku grudnia, więc nie braliśmy pod uwagę pierwszego roku.
została przekazana już po tym terminie i tak, no, tak na moje wyczucie można było umieścić tą datę. Dlaczego się dopytuję? Bo chyba w tym okresie nastąpił delikatny wzrost cen paliwa na stacjach, przynajmniej tak zaobserwowałem, bo dużo jeżdżę i dużo tankuję. Więc no, chyba dobrze by było zaktualizować tą informację.
Trzymaj się. Nie znalazłam żadnego zapisu. Ale tak myślę, że powinno być.
Czy tutaj Pan Wójt?
Nie, nie wypowiem się. No.
Nie.
Czyli co, możemy przerwać?
Dobrze, Szanowni Państwo, czy ktoś jeszcze ma jakieś uwagi, pytania?
Proszę.
Nie widzę, także przechodzimy do głosowania nad przyjęciem uchwały w sprawie ustalenia średniej ceny jednostki paliwa w gminie Niegosławice na rok szkolny 2019-2020.
Żebyś zdążyła wyjść.
Kto z Państwa jest za, proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw i kto się wstrzymał? Szanowni Państwo, informuję, że 12 radnych zagłosowało za przyjęciem uchwały, jeden radny wstrzymał się od głosu. Stwierdzam, że uchwała nr 13 na 105 na 2019 Rady Gminy Niegosławice z dnia 10 grudnia 2019 roku w sprawie ustalenia średniej ceny jednostki paliwa w gminie Niegosławice na rok szkolny 2019-2020 została przyjęta.
Co zamykamy?
Panie Przewodniczący, może jeszcze Pan odczytał te proponowane stawki, tak, żeby mieszkańcy wiedzieli, co...
Stawki. Benzyna bezołowiowa 98 5,26, benzyna bezołowiowa 95 4,98, olej napędowy 4,98 i gaz 2 zł.
Jeśli nie ma tej benzyny bezołowiowego 98.
Jest, pierwsze.
Pierwsza. Ale to jest benzyna, ale olej jest jeszcze.
98.
Może ktoś
No jest olej napędowy, OM pisze, po 4,98.
No, ten drugi wyższy też jest.
Werwę?
Werwa.
A to jest na Orlenie tylko tak było.
A to nie, to tylko na Orlenie.
A jakbym woziła dziecko, to by
No,
To też
Dobrze.
to twoja strata już by była, nie?
Szanowni Państwo, przechodzimy do punktu piątego obrad dzisiejszej sesji, czyli w dniu 10 grudnia 2019 roku o godzinie 12:30 zamykam obrady 13. Nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Niegosławice zwołanej na wniosek pana wójta. Dziękuję bardzo serdecznie wszystkim za przybycie.
Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.